Siemka, ja jestem Liwka, a w dzisiejszym odcineczku pokażę Wam najtańszą płytę główną na AM5. Spytacie, czemu najtańszą? Ponieważ kosztowała mnie ta płyta 250 zł, a dodam, że jest nowa. Jeszcze na starcie dziękuję za każdego subika oraz lajka zostawionego pod tym filmem oraz zapraszam do komentowania tego filmu i do wbicia na mojego Instagrama i TikToka. Linki macie w opisie. Płyta główna z dzisiejszego odcinka to Huananzhi B650B Pro. Płyta ta jest z rynku chińskiego. Jest to, można powiedzieć, typowy Chińczyk kupiony na AliExpress. Ale dlaczego na niego postawiłem? Z tego względu, że płyta ta kosztuje zaledwie 250 zł. To jest o 50 zł mniej niż najtańsza A620 w Polsce. A między innymi płyta ta ma możliwość OC pamięci do prawie 8000 MHz, radiator na sekcji zasilania, wzmocniony slot PCI Express i możliwość OC, który chwali się producent, że sekcja bardzo dobrze wytrzymuje OC. W dzisiejszym odcinku zobaczymy tą płytkę, porównamy całą specyfikację, zobaczymy, jak mocno uda nam się podkręcić naszego Ryzena, którym będzie Ryzen 5 8400F, o ile nam na to procesor pozwoli i do jakiego momentu. Tutaj na chwilkę się zatrzymamy. Nie wiem, czy to jest problem z procesorem, czy też z płytą, chociaż ten procesor działał w mojej konfiguracji na OC na około 250 MHz przy płycie głównej od Biostara, czy też od Asusa. Wszystko było dobrze, lecz po przeniesieniu się na płytę od Huananzhi przy OC już na około 150 MHz czy też 100, procesor nie pracuje stabilnie. Nie wiem, co się dzieje, lecz po czasie zauważyłem, że są dwie rewizje tych płyt. Pierwsza i druga. Ja mam u siebie pierwszą. Może właśnie to był ten mankament tej płyty, że był problem po prostu z OC. Po przeniesieniu tego procesora z powrotem na płytę od MSI, OC na spokojnie procesor przyjmuje nawet 300 MHz, o tak, bez problemu. Także problem musiał być tutaj w tej płycie. Pomogłoby pewnie aktualizacja BIOSu lub wymiana na rewizję drugą. Lecz jeśli mówimy o standardowych ustawieniach, ten procesor nie ma problemu działać na tej płycie głównej. Szereg testów potwierdził stabilność. Warto jeszcze wspomnieć, że płyta ta, według tego co chwali się producent, ma 3 lata gwarancji. Lecz wiadomo, ona była kupiona na AliExpress, jest to chińska płyta i różnie bywa z tą gwarancją. Niekiedy jest tak, że producent przysyła nową, a to możemy sobie zostawić, a niekiedy jest tak, że prosi nas o odesłanie tego produktu na nasz koszt, co jest średnio opłacalne, ponieważ zwrot takiej płyty to okolice 100 zł. Dla mnie jest to bez sensu, jeśli coś takiego by się wydarzyło, lepiej zapłacić ponownie 250 zł, a tą sprzedać sobie na OLX-ie.
Ale liczę, że w moim przypadku nic się takiego nie wydarzy i w ogóle jak ktoś kupuje z Ali, że coś się takiego nie wydarzy. Wcześniej był fenomen na X99 z Ali, gdzie montowało się Xeony V3 i V4 i wiem, że płyty te nie padały, było ono Machinista, Huananzhi i tak dalej. Ogólnie Huananzhi to jest lepsza z jednych marek z Aliexpress właśnie, Chinoli. Mają oni swoje przedstawicielstwo w Polsce, dlatego wiem, że w przypadku Huanana nie musiałbym tego odsyłać do Chin, ale jakbyście kupili Machinista albo jakieś inne wytwórstwa, to byłoby, że musielibyście odesłać te płyty albo do Hiszpanii, ewentualnie Francji lub do Chin. Jeszcze kilka słów o dostawie. Płyta ta przychodzi bardzo dobrze zabezpieczona w zasadzie w dwa opakowania, a trzecim jest sam karton od płyty głównej. Płyta jest zabezpieczona w ten sposób, że nie ma szans, że jej coś się stanie podczas wysyłki. Sama płyta jest jak na Chinola wykonana bardzo dobrze. Jak za 250 zł jest jeszcze lepiej wykonana. Między innymi przejdziemy zaraz do odpakowania tej płyty, zobaczycie, jak ona wygląda i przejdziemy do późniejszych testów. Ok, także przejdziemy sobie do odpakowania tej płytki. Po odpakowaniu mamy instrukcję, oczywiście w języku tylko chińskim, kabel SATA oraz maskownicę portu wyjścia-wejścia. Fajne to jest, że jest ona w kolorze czarnym i będzie fajnie wyglądać w płycie głównej. Ale niestety z tej jest już srebrna. Mamy tu możliwość zamontowania dodatkowo sobie Wi-Fi. Sama płytka jest ofoliowana, wygląda jak nowa. Plomba jest niezerwana. Płytka ma zamontowane już na elementy na chłodzenie. Ważne jest to, że wszystkie płyty, jakie przychodzą z Chin, nie mają swojej baterki BIOSu, ponieważ nie wolno tego wysyłać. Sama płytka jest, jak widzicie, dosyć schludna. B650 oznaczenie. Nie wygląda to źle. Ok, co możemy więcej powiedzieć o tej płytce? Mamy tu dwa sloty na M2, wzmocnione złącze PCI, dwa sloty na pamięć RAM, oczywiście socket na AM5, sekcję zasilania, która jest dosyć chłodzona. Poza tym nie ma USB-C, ale mamy 6 portów USB-A, HDMI, VGA, Ethernet i złącza mikrofonowe.
Nie pamiętam dokładnie, jaki tu jest model ALC, ale z tego, co ludzie pisali w opiniach, nie jest to najgorszy układ, jest w miarę dobry. Chłodzony chipset, dodatkowo mamy tutaj, wiadomo, standardowo audio, COM1, złącze ARGB, lecz jak słyszałem, podobno z tych chińskich płyt, właśnie Huananzhi, Machinist i tak dalej, nie zawsze działają te złącza. USB, USB 3.0 na front, złącze do Sysfana z możliwością PWM, ponieważ mamy 4 piny, wiadomo, standardowo do front panelu. Później mamy tutaj możliwość podłączenia speakera i na górze płytki co mamy? Kolejne złącze ARGB, już drugie, co jest dodatkowym i to dużym plusem. Tu jeszcze mamy kolejne, łącznie mamy 3 złącza ARGB. I tak, tutaj mamy CPU fana, tutaj mamy sysfana z możliwością PWM, tak jak już wcześniej mówiłem. Samą płytkę zasilamy złączem 8-pinowym, a tutaj dodatkowo mamy jedno jeszcze ze złącz, ale w Europie nikt z tego nie korzysta. Sam socket jest w miarę dobrze zabezpieczony, wiadomo, wygląda ciutkę inaczej, ale piny są proste. I tak przychodzi właśnie płytka do nas z Ali. Także nic, bierzemy się za zamontowanie procesora i za chwilę zobaczymy, jakie osiągi faktycznie ma ta płytka. Po wejściu do BIOSu w samym mainie mamy możliwość wybrania daty, języka czy też zobaczenia podstawowych informacji. W zakładce Advanced mamy standardowo FTPM, ACPI czy też możliwość włączenia i wyłączenia CSM oraz AMD PBS, co też może być ważne, jak i samego AMD Overclock, który jest mało wyposażony, bo działa na zasadzie klatkowego wpisania woltażu czy też samych megaherców. Także to jest drobny minus, ale dużo daje nam funkcja Resizable Bar, którą możemy tutaj włączyć. Samo XMP odbywa się na zasadzie wybrania naszego taktowania, a samej funkcji XMP nie ma po prostu na tej płycie, chyba że moje pamięci nie obsługiwały tego lub ta płyta nie obsługiwała w pełni moich pamięci. Płyta w zakładce Boot i Security ma podstawowe funkcje, takie jak choćby Secure Boot.
Zapisanie i wyjście z BIOSu jest dosyć proste, a sam BIOS, mimo że jest lekko okrojony, ma podstawowe funkcje, także każdy powinien się z tym połapać i to, co jest potrzebne, naprawdę jest w tej płytce. Także, jak widzieliście, płyta ta jest wykonana dosyć solidnie, BIOS nie jest aż taki zły, faktycznie jest możliwość OC, pamięci działają dobrze, a to jest zaledwie płyta za 250 zł z Aliexpress. Jeśli ktoś ma więcej pytań na ten temat, zapraszam do pisania w komentarzu, a w tym odcineczku będzie to na tyle. Zapraszam Was do zobaczenia moich poprzednich filmów, a na dzisiaj to jest tyle. Siemka!